Wyjechałem już z Flagstaff, teraz jadę do Kingman, zostało mi jeszcze pewnie z sześćdziesiąt mil. No i jadę na Route sześćdziesiąt sześć. Jak widać, nie ma żadnego ruchu. Ograniczenie jest do sześćdziesięciu pięciu mil na godzinę, więc to jest tak sto dziesięć kilometrów na godzinę. W sumie mniej niż u nas, ale przyjemnie się jedzie, płynnie. No i cały dzień spędzę na jeździe, bo ostatecznym celem jest Las Vegas. Dzisiaj tam będę spał i jutro zresztą też. Mm, no tak to sobie podziwiam widoki. Bo w sumie fajnie, tu jest ładnie. Słoneczko, bezchmurne niebo, nie ma na co narzekać. No i legendarna trasa, więc fajnie.
And everybody's gotta run. And ain't nobody gonna hold you. And everybody needs someone. Don't try to go alone.
Dotarłem do Las Vegas. Są już kasyna, dobre samochody. Tutaj superka podjeżdża, elegancka. Nagrywam z parkingu, bo zaparkowałem pod hotelem. I generalnie tak to wygląda, że często hotele mają duże parkingi, takie podziemne. No i po prostu trzeba przejść na przykład do kasyna, do hotelu. Tam jest Mandalay Bay. Hotel, kasyno, jakby spoko. Ale w nim nie śpię, zaraz pokażę, gdzie ja jestem. Wyglądam trochę nie za dobrze, taki backpacker, no ale życie. Tam śpię, czyli hotel Excalibur wygląda dość fantastycznie pod względem nierealności, jak to w ogóle zostało zbudowane, jakiś taki zamek, jak z bajki trochę. Eee, ma kasyno, hotel, nie wiem co tam jeszcze, chyba tyle. Jest w sumie w dobrej okolicy, prawie centrum Las Vegas, zaraz obok Stripu. Strip to takie główne miejsce, najbardziej turystyczne. No i jakby spoko. Tutaj jest wejście do kasyna. No i z ciekawości zobaczcie, w Las Vegas są różne hotele. I na przykład teraz będę szedł obok Paris Hotel.
Teraz będę szedł obok hotelu Paris. Tam z tyłu jest normalnie wieża Eiffla, łuk triumfalny. Jest jeszcze na przykład hotel Luxor. Tam jest Sfinks, piramida, e, Excalibur to mój, czyli te zamki. Jaki jeszcze? Tam jest hotel Bellagio, to pewnie jeden w ogóle z najlepszych w Las Vegas. Tam są fontanny takie bardzo znane. No i Bellagio generalnie to jest pięciogwiazdkowy, tam też jest Caesars, jeszcze dalej. Cena za noc oczywiście zależy od sezonu. Jakby w szczycie to myślę, że chcą po pięćset dolarów za noc, w jakieś święta czy nie wiem, jak są jakieś duże okazje. A tak normalnie bez ten, no to trzeba by spojrzeć na bookingu akurat, jak będziecie zainteresowani. Myślę, że sto dwieście dolarów za noc. Tu jest ta wieża Eiffla. Jeszcze tam za mną jest Caesars, właśnie o tym hotelu mówiłem. No widzicie, że są te takie łuki jak w Rzymie. Logo to taka głowa jakby Cezara z tym takim wieńcem laurowym, chyba tak się mówi. No śmieszne te hotele są, idealne takie odwzorowanie. W środku oczywiście mają kasyna, baseny, wszystko co da się wymarzyć, restauracje jakby są zrobione pod klienta takiego amerykańskiego albo jakiegokolwiek, który tutaj przyjeżdża i chce wydawać pieniądze. No jest mnóstwo dobrych sklepów takich markowych. Jakby no co mogę powiedzieć, miejsce stworzone pod to, żeby wydać trochę dolarów. Tak bardzo, nie jak w Turcji, w Egipcie, że są stragany, że o tutaj pięć euro, pięć dolarów, tylko tutaj przyjeżdża sobie turysta i puszcza setki dolarów. W kasynie jakby normalne jest, że tutaj wydają po kilka tysięcy, kilkadziesiąt tysięcy czasami, znaczy no kilkadziesiąt tysięcy może nie jest normalne, ale na pewno po kilkaset, kilka tysięcy puszczają. To jest Bellagio. Przeszedłem już na drugą stronę drogi, ładnie go widać. No przyznam, że dowalony hotel. Szedłem sobie w środku, tam średnio można nagrywać, bo są kasyna po prostu, no i jakby mogą się przyczepić, zwłaszcza że widać, że w sensie można robić zdjęcia i nagrywki do takiego własnego użytku, telefonem na przykład, no ale u mnie widać, że to jest taki dość dobry sprzęt i od razu mają problemy, to zawsze w każdym miejscu. No ale tutaj ładnie widać Bellagio, ta woda przed nim to są fontanny. Show chyba jest to trzydzieści minut, więc teraz to wypada jakoś za dwadzieścia, ale najfajniej to tutaj jest wieczorem, bo fontanny się rozświetlają. Hotel super i zobaczcie sobie na najwyższych piętrach, gdzieś mniej więcej na tej wysokości, jak duże okna są. Tylko oczywiście te pokoje kosztują po kilkanaście tysięcy złotych za noc. To już nie jest tania zabawa. Ten Paris jest naprawdę śmieszny. Tam są flagi Francji i Stanów Zjednoczonych. Naprawdę jakbym odpowiednio wrzucił zdjęcie, przekadrował, to ludzie by pomyśleli, że jestem w Paryżu, nie w Las Vegas. Nie, ale przyznam, że robi wrażenie. To miejsce jest takie kiczowate aż do przesady. Oni wszystko podwalili. I tutaj dużo emerytów przyjeżdża, amerykańskich. I chyba, nie wiem, u nas się płaci na Radio Maryja. Oni przewalają na kasyno. Tam jest ten łuk triumfalny, o którym mówiłem.
Przed chwilą obejrzałem te fontanny Bellagio, jedno z najbardziej znanych miejsc w ogóle w Las Vegas i przyznam, że są bardzo ładne. Ten widok jest fantastyczny, no bo widać wieżę Eiffla, łuk triumfalny, ten balon, czy nie wiem co to jest. Tam jeszcze jest park rozrywki za tymi wszystkimi budynkami. Tutaj są takie przejścia nad główną drogą w Las Vegas, e, górą, ale niestety obili je takimi jakby barierkami szklanymi, bo założę się, że tutaj czuby by latali po nocy. Jako że tutaj naprawdę chodzi dużo takich ludzi pijanych, zdesperowanych, jak automat nie dał wygranej, maszyna nie dała. Eee, I w dodatku czuć od nich czasami trawę. No a skoro jest trawa, to i coś mocniejszego pewnie. Miasto grzechu. Więc są takie obicia, żeby no, zmniejszyć jakby śmiertelność w Las Vegas. Ale ten mój hotel, przyznam, że bardzo fajnie wygląda. Podoba mi się. Właściwie wziąłem go, bo jest taki absurdalny. No i odpowiedni cenowo. A za mną teraz jest znak Welcome to Las Vegas. Pewnie jedno z najbardziej znanych w ogóle miejsc w tym mieście. Oczywiście przez to, że jest podświetlone, mówi witaj w Las Vegas. No i tutaj ludzie sobie przychodzą, jak widzicie, są ładnie ubrani, żeby robić zdjęcia pod Instagrama, media społecznościowe. Trzeba odstać swoje w kolejce, zwłaszcza w nocy albo o zachodzie słońca, bo to najlepszy czas, żeby właśnie robić te zdjęcia. Są palmy, są neony. Fajnie to wygląda. Zaraz obok też jest lotnisko dla prywatnych odrzutowców. Eee, milionerzy, ci tacy, taka klientela już konkretna, przylatuje sobie, no i jadą do kasyn dalej. Jakby chodzę bez celu, chcę po prostu sobie zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Potem może jakieś kasyno, ale nie wiem. Nie obiecuję, bo pewnie jutro, chociaż tam i tak nie mogę nagrywać, więc niestety nie pokażę, jak to wygląda. No bo się ochroniarze czepiają, więc jakby nic nie zrobię z tym fantem. Z kasynami zawsze jest problem. A teraz wchodzę do galerii, w której każda marka jest droższa od kolejnej. Mówiłem o tym. Za mną Zegna, teraz Tiffany, Dolce Gabbana, Louis Vuitton.
Dior, Balenciaga. Same takie niefajne cenowo. Aczkolwiek nie jedna dziewczyna, nie jedna osoba, bo w sumie typy też tak robią, by się tu zatrzymała, że wchodzi do sklepu torbą, że coś tam było kupione. No ale ja się przyznam, że mnie nie stać. Zaraz pokażę wam coś bardzo śmiesznego. Znaczy zależy dla kogo. Tutaj za mną na przykład. Czy teraz po prawej mojej. Nie wiem w sumie jako kto one pracują. To na pewno nie są prostytutki, ale też jakby nie mam pomysłu, co one robią. Może zachęcają do kasyn po prostu hoteli.
They said, don't you wanna have fun? Fool around with someone. Don't you wanna have fun? Never mind my dumb heart. It needs a little kickstart. 'Cause don't you wanna have fun? Don't you wanna have some fun? Don't you wanna have some fun?
Nie wiem, czy kojarzycie taki serial był, może dalej jest, już się nie orientuję, Hell's Kitchen w Polsce. Amaro go prowadził. No i Hell's Kitchen jakby wzięło się, to było po prostu wzięte od Gordona Ramsaya w Stanach. Tu jest jego restauracja, do której goście przychodzą i tak jak wtedy uczestnicy gotowali dla tych specjalnych gości już w finale na przykład, to właśnie jest tego typu restauracja. A tam jeszcze mam idealny widok za sobą na e, Caesars Palace, pięciogwiazdkowy hotel. Jeden z najdroższych w Las Vegas. I tam kolejne panie, których zawodu nie znam. I tutaj z ciekawości jeszcze wam pokażę, bo może ktoś się będzie zastanawiał, jaki hotel wziąć w Las Vegas. No to tutaj kolejny, taki przykładowy, Flamingo za mną. Przyznam, że jest bardzo dobrze położony i wygląda też fajnie. Dużo ludzi z niego idzie w ogóle, jakby chyba jest często wybierany. No i Flamingo jest naprzeciw Caesara. Caesar jest właśnie za mną. Eee, no więc to jest takie ścisłe centrum Las Vegas. W sumie najlepsze miejsce, żeby spać. Paris, Caesar, e, Bellagio i Flamingo to są takie topowe lokalizacje. Venetian jeszcze jest bardzo dobrze położony.
Podoba mi się, jak tą wieżę Eiffla rozświetlili w barwach flagi Francji. Tam jest niebieski jeszcze na górze. Nie, przyznam, że Las Vegas robi potężne wrażenie. Jest po prostu przyjemne. Dużo pieniędzy się wydaje, bo tutaj to jest tak zrobione właśnie, żeby wycisnąć te dolary z turystów. Ale jakby wiadomo, że człowiek się z tym godzi, bo Las Vegas takie jest i tyle. Tak jakby jechać do Szwajcarii i narzekać, że jest drogo. No i ogólnie dostałem już parę ulotek do klubów ze striptizem. Albo takie wizytówki tych różnych pań, do których się dzwoni. Po to się tu przyjeżdża. Ja nie skorzystam, ale myślę, że wiele osób jakby zadzwoni. Jeszcze mam kilka miejsc do zobaczenia, bo tak naprawdę teraz przeszedłem się tym głównym stripem, a mam sferę jakby parę innych atrakcji. Więc jutro, pojutrze jeszcze na pewno zobaczę trochę.